Oficjalny opening, tak?
Jak tam guziec, guziec damage przeciwko?
Co mówisz?
Jak tam damage, bo ja mam tysiąc sześćset już.
Jedna trzecia szans.
No, dwa, dwa. Nie, ja to chcę zmarkować mniej niż sto bitew.
Dobra, zaczynamy.
Jakie to ma w ogóle wymagania, wie? Wiesz może?
Mało, dwa tysiące sześćset?
Masz kredyty?
Spokojnie,
Pak- Bakoish, masz kredyty?
Najwyżej będę musiał sprzedać znowu.
Nie strzelaj do mnie. A, to jest przyjedzie.
No klikaj, otwórz, na co czekasz?
sześć B. Nie.
Kurwa, ale tnie tego streama, nie wiem czy wam też.
Mi też w ogóle grałem, nie wiem.
Ej, nie strzelaj do mnie, guziec, please.
A to ty jesteś. sorry, ale muszę.
No, to tylko jest... Nie no, magazyn, nie, nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie, idź stąd do pizdu.
Dobra, na razie nic nie dostał.
Przepraszam,
No coś zmarkować go też chcę.
przepraszam. Muszę.
Jest, jest.
Daj mi jeden strzał chociaż.
Za ile masz?
Dobra, dobiję go. <laughs> Co co chcesz. Dwa sześćset.
Sorry, ale ja mówię, jak chcę to zmarkować sto bitew.
Paka dostałeś?
No i ostatnią szansę.
Dwa dziewięćset łącznie go zabiłem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wchodzę do Discorda.
Dobra, cicho, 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 cicho. No.
Pokaż.
Cicho.
Ty, a wiesz, że ja dopiero ogarnąłem, że cię w bitwie mam, jak podjechałem do ciebie? Bo ty mówiłeś, ale ja myślałem,
Aha, ja ci mówiłem, że jestem sobą.
Nic nie dostał.
myślałem, że...
To jest.
A premki sprzedawaj, Bakoish.
Aha.
Ostatnią jeszcze muszę sprzedać coś. O...
I S U sto pięćdziesiąt dwa kasy sprzedaj.
Proszę, proszę.
Tu, Turtla se sprzedaj.
T trzydzieści cztery B masz jeszcze do sprzedania.
O, sprzedaj to gówno.
Nie, bo to mogę wylosować, <laughs> będzie nieśmieszne.
Tego nie możesz wylosować.
Nie możesz, jak masz już coś nawet do odkupienia, to i tak nie możesz wylosować.
Tak, plus jeden, plus jeden.
Ile to kosztuje?
Ale ile zrobiłeś?
To...
User in your channel timed out.
Kto?
Ile?
Ale I S U sprzedaj, gościu.
Ale kto? Ile?
Ty, ty.
Jezu.
User entered your channel.
Bo na, bo na pięćdziesiąt to, to za dużo stracisz.
Ej, ale w sumie za I S A sześć i tak na plus wyszedłem. Bo ile on tam kosztuje? Jest ponad sześć tysięcy chyba, czy coś.
dziesięć k kosztuje.
dziesięć k? Eee, to na luzie.
Sprzedasz to i tak, wiesz. To pytanie ile...
Chłopaki, my już, my już szampan się czeków w
Ta, plus jeden.
<laughs>
Już się kurwa chłodzi na ten ostatni lo- zalosowanie na to ostatnie.
No. Bez kitu.
Nie no, ale B T S V już ma. To nie jest źle.
Proszę. Żeby tylko nic nie dostał, proszę.
Za...
<laughs>
I...
Lodzilla.
Tak jest! Jest!
Co masz?
Jest!
Co masz?
Jest! Nic nie dostał!
Jest!
Co tam został?
Bakoish, bierz, bierz te cztery.
Ah.